Dzień dobry, kochani. Co na trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na czwartek. trzydziestego stycznia na czwartek. Przesłanie ze zwierzątek. Gołąb. A tak sobie właśnie pomyślałam. Chwilę przed tym nagraniem pomyślałam, że dużo osób potrzebuje teraz takiego spokoju. Dosłownie. Spokoju. Ale to jest tym razem, to jest taki trochę inny spokój. Nie spokój. To chyba bardziej kojarzy mi się na ten czwartek z takim dać sobie może spokój. Mieć już od czegoś spokój. Już coś zakończyć. Mieć poukładane, posprzątane, zrobione coś. Co wy na to? Albo to ma być spokój w głowie. Już skończyć, uporządkować pewne myśli. Dogadać się ze sobą, z czymś. Podjąć jakieś decyzje w sprawie jakichś rozważań intelektualnych, że już wystarczy, że już koniec, że był czas, kiedy zbieraliśmy informacje, był czas, kiedy rozważaliśmy różne punkty widzenia. Był czas, kiedy jeszcze nie wiedzieliśmy co, z czym, jak, kiedy. No i ten czwartek, no to, to jest taki już, że, że chcemy mieć już to poukładane, chcemy już spokój. Że za długo to, to się musi już skończyć w jakimś momencie. Dajmy sobie ulgę. To już y, czuję to taką dynamikę, że to już nie ma cierpliwości. To już jest potrzeba y, takiego powiedzenia stop, koniec, decydujemy, porządkujemy, uzgadniamy, konfrontujemy, mm, idziemy w porozumienie, w jakąś umowę, kontrakt. Podpisujemy coś, ustanawiamy w zgodzie ze sobą.
Żeby, ale nie na zasadzie dobra, już niech to będzie, żeby był spokój. Trochę to idzie w tą stronę, ale to nie ma być tak. To ma być takie rzetelne, racjonalne, z poziomu intelektu, mm, ustalone ze sobą w zgodzie, na spokojnie ustalone. W, w zgodzie i w spokoju ze sobą, że, że jak ja podejmę tą decyzję, będę mieć ze sobą spokój. Tak to widzę. Jak wy to czujecie? Ciekawa jestem, czy, czy to trafia do was, te przesłania, te przekazy, czy trafiają w waszą wyobraźnię, czy, czy to się wam jakby pokrywa z waszymi sprawami. Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję też za wpłaty bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję. Jeśli chcecie mi postawić kawkę albo smaczki dla mojej pietutki, to, to zapraszam na stronę suppi kropka p l przez dwa p. suppi kropka p l i tam znajdziecie mnie pod A G S Medicine. A tutaj e, dla mojego kochanego darczyńcy, a w zasadzie dla mojej kochanej darczyni, e, Malwino, dla ciebie ze świata zwierząt. O, żabka. Żabka dla Malwiny, proszę bardzo. Malwino, regeneracja. Posprzątaj bałagan, ale to jest, to chodzi o siebie. I to bardzo rezonuje z, tą, z tym dzisiejszym gołębiem. Porządek w głowie, ale w sobie. W głowie, w sobie. <laughs> Żeby było lekko. Tutaj dużo ym, dać sobie pielęgnacji. Pielęgnacja. Kropelka wody. Tak? Ona ma kropelkę? Czy to jest perełka? Kropelka. Trochę jak pierścień mój. sześćdziesiąt sześć. Tutaj jakby trzeba łagodnie podejść do spraw, żeby one się tak zregenerowały. O, może jakieś spa. Super. Wszystkiego dobra, dobrego, kochani, na ten czwartek dla Was. Porządkowania w głowach, porządkowania w, w własnej przestrzeni. I pewnie Wam też się przyda ta żabka. Wieczorna kąpiel, prysznic. Zadbać o ciało, o skórę, o siebie. Nawilżyć duszę i ciało. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.